Hej kobietki, dzisiaj długo wyczekiwany film, a mianowicie jak maluję swoje brwi, czyli jak je wypełniam, czym wypełniam i jak po prostu to robię. W pierwszej części zobaczycie krok po kroku, jak wypełniam swoje brwi, a w drugiej części dla zainteresowanych pogadamy sobie trochę o błędach w malowaniu i stylizacji brwi, także jeżeli jesteście ciekawi, to oglądajcie dalej. Ja swój makijaż brwi zaczynam od tego, gdy pudruję sobie twarz. Nie omijam oczywiście punktu brwi, czyli tak samo je pudruję, po to, aby cienie lepiej mi przylegały do tego miejsca, aby lepiej mi przetrwały przez cały dzień. Jak wiecie, to jest miejsce, gdzie jest skóra, tak samo wydziela sebum przez cały dzień, cienie mogą nam się łatwo utleniać, bardzo szybko tracić intensywność, no i po prostu nam się ścierać. Dlatego ważne jest, aby dobrze je przypudrować. I dokładnie tutaj pudruję to miejsce między włoskami. Następnie przy użyciu takiej szczoteczki będę sobie wyczesywać nadmiar pudru i od razu wyczesuję włoski do góry, aby pokazała mi się tutaj taka fajna, jednolita linia. To wyznaczy mi początek moich brwi. Produktu, jakiego będę używać, to pomada Inglot w numerze 16. Już prawie na wykończeniu, tak ją lubię i moje brwi też ją tak bardzo lubią. I tym produktem będę sobie zaznaczać pędzelek 317 z Zoevy. Nabieram produkt na pędzelek. Większość zostawiam na dłoni, żeby nie zrobić sobie krzywdy. I od tego miejsca będę sobie wypełniać brwi. Pozostałością na pędzlu wypełniam pierwszą część tutaj brwi, czyli sam początek, żeby był najmniej intensywny. Dobieram produktu i skupiam się na dolnej części brwi.
Jak widzicie, ja robię to powoli, nie śpieszę się, jednak makijaż brwi, ładny makijaż brwi jest naprawdę dla mnie ważny i ja się tutaj naprawdę nie śpieszę. Małymi, powolnymi ruchami maluję sobie ubytki. Jeszcze wracam tutaj do tego początkowego miejsca i lekko przyciemniam. Skupiam się teraz na tej części brwi. To jest też bardzo ważne miejsce. Często o tym zapominacie, że gdzieś tam tutaj malujecie te brwi, a tutaj gdzieś tam ich brakuje, czyli nie wykończacie tego makijażu brwi i wygląda to po prostu nieestetycznie, jak niedokończony makijaż. I tutaj w tej górnej części tego cienia ma być jak najmniej, czyli już takim naprawdę suchym pędzlem. Wypełniam sobie te miejsce. Ono nie może być bardzo takie wyrysowane, najlepiej jak będzie najbardziej naturalne. I poprawiam sobie to, co jeszcze uważam, że jest do poprawy. Jak widzicie, czas poświęcony brwiom nie jest krótki, no ale za cenę bardziej naturalnego kształtu brwi, no ja uważam, że warto poświęcić więcej tego czasu, żeby te brwi naprawdę nie wyglądały kiczowato, wyglądały naturalnie i zostały naturalnie podkreślone.
Niż na szybko czarne betony od początku do końca, w ogóle o co chodzi. No, brwi są bardzo ważnym aspektem twarzy, źle wyregulowane, źle namalowane psują cały nam makijaż, całą naszą urodę. No i tak naprawdę czasami, często, gęsto dodają nam lat. No dobrze, jeżeli uważam, że zabawa z cieniem już jest zakończona, wracam do szczoteczki i wyczesuję sobie nadmiar, czyli jeszcze bardziej staram się, aby moje brwi wyglądały naturalniej. I tutaj tą górną część wyczesuję bardziej, dolną zostawiam. Musicie pamiętać, że należy trochę tego cienia wyczesać, jakby porozcielać go jeszcze pomiędzy włoskami. No a zyskacie bardziej taki fajniejszy i subtelniejszy efekt. No i jak widzicie, ja już nic nie używam do utrwalania brwi, żadnych żeli. Uważam, że ta pomada z Inglota jest na tyle takiej konsystencji trochę woskowej, takiej dosyć twardej, gdzie nakładamy ten produkt na brwi i one są już takie usztywnione, już naprawdę nie potrzebują nic takiego, żeby jeszcze je tam jakoś utrwalać. Oczywiście możecie, ja tego nie robię, uważam, że dla mnie to jest zbędny krok. Chyba że macie do czynienia z cieniami takimi jak do oczu, czyli cieniami wypiekanymi do brwi. Oczywiście możecie taki produkt sobie nałożyć. Tutaj uważam, że nie trzeba. I tak prezentuje się moja jedna skończona brew. A teraz zajmę się drugą. I tak prezentuje się moja druga brew. Jak widzicie, nie są one we dwie takie idealne, no ale założenie jest takie, żeby były w miarę symetryczne, w miarę takie moje, pasujące do mnie. Trochę czasu mi to zajęło, zanim znalazłam taki swój idealny kształt. Bywały różne i gorsze i lepsze. Teraz wiem, że nie pasowały mi takie brwi, które nosiłam wcześniej. No ale tak jak mówię, praktyka czyni mistrza, trzeba dużo trenować i ten swój kształt po prostu znaleźć. Nie jest to naprawdę jakieś trudne, także trenujcie, trenujcie. Mam nadzieję, że moja metoda wypełnienia brwi przypadła Wam do gustu, chętnie się zainspirujecie, zrezygnujecie ze swoich dotychczasowych błędów. Bardzo miło mi będzie. I teraz sobie trochę pogadamy o tych brwiach. No mianowicie temat brwi to temat rzeka. Jak wiecie, źle wyregulowane, źle wypełnione, podkreślone, umalowane psują efekt naszej buzi, psują ładny makijaż, Waszą urodę, dodają często lat, a tego nie chcemy.
No to pierwszą rzeczą, jaką powinniśmy się kierować przy odpowiedniemu nadaniu kształtu brwi, to oczywiście znalezienie odpowiedniej do tego osoby, czyli kosmetyczka, kosmetolog, bądź najlepiej stylistka brwi, która dobierze Wam idealny dla Was odcień brwi, kształt brwi, poświęci Wam grubo prawie lub ponad godzinę, gdzie wyjdziecie zadowolone, zadba o każdy Wasz włosek, o każde miejsce brwi. No i naprawdę uzyskacie taki efekt, jaki zawsze chciałyście, tak? Ułatwi Wam to aplikację, potem nawet cienia, no czegokolwiek, no będziecie bardziej zadowolone, rano wstaniecie, bach, szybko, 5 minut brwi zrobione, albo nawet i nie 5 i jest ok, tak? Druga kwestia to dobór produktów, czyli jak Wam wygodnie, czy to będą kremowe produkty, czy to będą produkty no takie jak cienie, czy to będą kredki do brwi, pisaki do brwi, szczoteczki jakieś tam do brwi. To zależy od Was, co jest dla Was wygodne, co sprawia Wam przyjemność podczas aplikacji. Ja, tak jak mówię i podkreślam non-stop, mi pasuje pomada z Inglota. Dla mnie jest naprawdę to dobry produkt, kosztuje chyba tam 37 zł, no ale naprawdę ja mam ją już chyba z pół roku i używam i na sobie, i na klientkach. No i starcza mi naprawdę, no codziennie ją stosuję, tak? Kiedy robię makijaż, jeszcze ją mam, prawie denko, ale jeszcze jest. Także to Wam polecam. Oczywiście produkt kremowy jest dosyć trudny. Często sobie dla Was, dla początkujących, można sobie trochę zrobić tym krzywdę, no ale to wszystko kwestia czasu, kwestia trenowania, naprawdę luzik. Drugą rzeczą, którą Wam polecam, to ten set z Kobo do stylizacji brwi. Tym sobie fajnie podkreślicie delikatnie i mocniej i intensywniej te brwi. To już zależy od Was, po jaki produkt sięgniecie. Co ważne też jest odpowiednia pielęgnacja tych brwi. Co znaczy pielęgnacja brwi? A to, żebyście czasami nawet na noc posmarowały sobie olejkiem rycynowym, kiedy te brwi są w takim no, gorszym stanie, gdzie potrzebują trochę odbudowy, tak samo jak rzęsy. Możecie sobie na noc nałożyć taki olejek. Dobrze Wam wpłynie na porost tych brwi. Oczywiście nie chodzi, że nagle z cebulki wyrośnie nowy włos, nie, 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 on Wam pogrubi, troszkę przyciemni te brwi. Dla tych, które są skrzywdzone przez kogoś poprzez nieudaną regulację brwi, to jest dobry sposób na to, żeby te brwi przyspieszyć, przyspieszyć, przyspieszyć ich porost. To Wam polecam. No i co Wam jeszcze mogę powiedzieć? To chyba wszystko. To jak do swojego wypełnienia brwi podejdziecie, do znalezienia też odpowiedniej osoby do tego, to też jest Wasza sprawa, tak? Ja tam nikogo nie skreślam, Ale musicie wiedzieć, że nawet kosmetyczka jest Wam w stanie zbabrać te brwi. No, nawet jak do mnie czasami przychodzicie, to zdarza się, że po prostu od kosmetyczki przychodzicie i jest bach, jest po prostu, był ładny kształt, nagle kosmetyczka zbabrała, tak? Ja nie skreślam nikogo, bo to nie o to chodzi, ale czasami tak jest, mimo że gdzieś tam pójdziecie do kogoś sprawdzonego, czasami się uda, czasami taka osoba ma też słabszy dzień, to tak samo jeżeli chodzi o makijaż, o regulację brwi, tak samo dana osoba wykonująca to może mieć jakiś też słabszy dzień i akurat ten słabszy dzień padnie na Was. Ale no umówmy się, jesteśmy tylko ludźmi, zdarzają nam się wpadki, wypadki. Brwi to też nie jest jakaś, <laughs> jeżeli gdzieś tam raz Wam się zdarzy zła regulacja tych brwi, gdzieś tam ktoś Wam wyrwie za dużo, no to odrośnie, tak? Czy prędzej, czy później, czy wolniej, czy szybciej Wam to odrośnie, także nie ma też się załamywać. Są właśnie takie produkty jak to do brwi. Jak widzicie, ja swoje brwi mam bardzo delikatne, no gdybym ich nie umalowała, wyglądałabym jak chora. I tak samo, no ja nie przeżywam, mam delikatne brwi, na henna jestem uczulona, tego nie mogę, więc od kilku lat, no nie wiem, od 4, 5 może lat już te brwi sobie wypełniam. Na początku jakimś tam tuszem nawet do rzęs sobie przyciemniałam te brwi. No śmiesznie to wyglądało, no ale naprawdę to jest śmieszne i fajne są wspomnienia, gdzieś tam ogląda się zdjęcia i się człowiek zastanawia, Boże, co ja miałam za brwi, tak? No i w Waszym przypadku też tak na pewno jest. Mam nadzieję, że dzisiaj ten filmik trochę Was rozśmieszył, trochę Wam pomógł, trochę dał Wam wskazówek, jak te brwi stylizować, jak wypełniać czy malować. No i co mogę Wam jeszcze powiedzieć? Zapraszam Was do oglądania dalszych filmików. A dzisiaj się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że trochę Wam rozjaśniłam ten obszerny temat. Wiadomo, nie mogę Wam też się jakoś mega rozgadać, bo ten filmik trwałby i trwał, a to nie o to chodzi. Chcę, żeby to było takie fajne, zwięzłe i szybkie i dla Was przyjemne. No i dzisiaj się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Do następnego!